Cześć, słuchaj, porównajmy dwie nowości na ten sezon. Carese Evo i Revita Defender 3. Dwóch, myślę, konkurentów. No i zobaczymy, kto wygra.
Oglądajcie. <laughs> No dobra, to jesteśmy, żebyście nie mieli wątpliwości, jesteśmy w 4Ride'zie i mamy do dyspozycji dwie fantastyczne nowości. Ja ze swojej strony, ponieważ mamy dwie M-ki, a Wiktor wchodzi w S-ki, więc ja będę modelem dzisiaj.
Tak.
Więc ja mam Revita Defendera. Obie kurtki są na gore, obie są tak, i obie zakładają daleką, ekstremalną turystykę i uniwersalność.
Z wypinanym gore.
I jak będziemy, no ja mogę już jakby założyć jedną z nich, żebyśmy mieli o czym opowiadać. I tak, jeżeli chodzi o Revita, mamy ocieplenie, wypinaną membranę, no i materiał.
Która może być zwykłą kurtką też. Jak jesteśmy w podróży, nie chce nam się kolejnej kurtki brać, mamy zwykłą kurtkę. Bo wygląda, powiedzmy, jak zwykła jakaś przeciwdeszczówka.
Dobrze, ja jestem w rozmiarze M, jak wiecie, jestem gibonem, mam zdecydowanie większy zasięg ramion niż wzrost, więc na normalnym człowieku o normalnych gabarytach ta kurtka wyglądałaby pewnie lepiej. No ja będę wyglądał w niej trochę dziwacznie.
Ale rękawy to nie ma tragedii, no.
I dosyć, muszę ci powiedzieć, że są, tak, są dosyć długie.
No.
Jak ja jestem przyzwyczajony do tego, że te rękawy są zdecydowanie krótsze, także całkiem spoko. Nawet na mnie leży to nieźle. Dla mnie ważne <laughs> jest to, z czego ta kurtka jest zrobiona.
Jest całkowicie jest poliamid wykonana, tak za nazwa handlowa Cordura. Czyli
Żebyście mieli na uwadze, że poliamid to kordura. Kordura to nić poliamidowa o określonym splocie i określonej grubości.
dokładnie tak.
Demonstruję się, pokazuję. Symuluję pozycję motocyklową. Całkiem spora wentylacja. Wentylacja, która dla mnie jest trochę upierdliwa, bo trzeba przełożyć ten suwak pod...
Tak, nie, no nie jest to przemyślenie, niektórzy troszkę potrafią to lepiej zrobić, ale myślę, że na światłach między czerwonym a zielonym da radę.
Nie, to w ogóle...
Tu nie da rady przełożyć.
Nie, to nie da rady, to tak zostaje, koniec.
No.
To jest taki odrobina nonsensu nam się tutaj już pojawiła.
Dodatkowo masz jeszcze, myślę, że ciekawy patent na klatce, bo możesz to szybko przypiąć sobie. W niektórych kurtkach musisz tam chować gdzieś, a tu szybko przypinasz.
Nawet na światłach, to akurat jest spoko.
No, więc
Feedlock.
i jak dobrze pamiętam, tylko masz tak mikrofon przypięty, że ma dodatkową wentylację tutaj przy suwaku.
Najlepiej zapiąć najpierw jeden, a później drugi się na światłach najwyżej rozpinać. No, jak się chcemy, to w czasie jazdy korzystać.
Czyli to jest meszowe i wentyluje całkowicie do środka. Puszcza powietrze.
Dokładnie.
Wyloty z tyłu są jakieś?
Tak, mamy wyloty po bokach. I tak naprawdę tyle. I ciekawą rzeczą mamy dużą kieszeń z tyłu, więc jeśli nie chcecie nerki ze sobą wozić na jakieś dokumenty i tak dalej, czy na portfel na bramkach, to jest to fajna opcja. Co mnie w Revicie urzeka? Wstawki, takie detale. Wykończenie na ramionach skórzane. Ciekawy patent tutaj z regulacją przy szyi, że sobie fajnie dopasować do swojej grubości szyi. I według mnie wykonanie tej kurtki myślę, że jest na fajnym, naprawdę porządnym poziomie.
No mamy bezpieczne szwy, podwójne szwy. To wszystko jest rzeczywiście, wygląda bardzo dobrze. Sorry za hałasy. Także to, co jest dla mnie interesujące, to jest moim zdaniem wada, że ten pasek przechodzi przez niego ta wentylacja i jest problemem. Natomiast to, że ona sięga aż tak wysoko, pozwala wprowadzić powietrze bardzo wysoko, prawie do pleców kurtki. Kolejną rzeczą, która jest fajna, to jest to, że regulacja w pasie jest w dwóch punktach, a nie w jednym. Plus do tego możemy tą kurtkę rozkloszować, czyli możemy, kiedy siedzimy, żeby kurtka się nie podnosiła do góry, ona może stać się szersza w czasie siedzenia. Ja nie jestem wielkim zwolennikiem kieszeni, ani takich rozwiązań, do których można włożyć twarde rzeczy, bo jakby one mogą nas uszkodzić, ale z tego, co widzę tutaj, ten materiał to jest ripstop, to jest bardzo ciekawe też rozwiązanie, takie wzmocnienie materiału. Kieszenie są mocno zawinięte i sprawiają wrażenie no, bardzo wodoodpornych. Myślę, że nie powinna się tu dostawać woda. Ok, czyli tu mamy wewnątrz jeszcze dwie kieszenie. Nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale jak widzicie, możemy odpiąć całkowicie ocieplenie. To ocieplenie jest w postaci całego zestawu razem z rękawami. Na rękawach przypięty jest snapami, czerwony i czarny.
To szczerze mówiąc, tego rozwiązania nie lubię. Wolę jednak suwaki, bo to przy zakładaniu, ściąganiu lubi się wyrwać.
Po prostu odpina się od spoconej ręki i potem zostajemy bez tego i robi się problem.
Tak.
I ocieplenie nie stanowi właściwie żadnej wartości dodanej. Ja uważam, że ocieplenie w kurtkach motocyklowych fajnie by było pozwolić motocyklistom za nie nie płacić, bo wiele osób ma już polar albo swojego softshella i jakby nie ma tej konieczności. Dla tych wszystkich, którzy uważają, że to jest dobra rzecz, to ja się z nimi nie będę spierał, bo oczywiście jeżeli ktoś chce mieć komplet od razu, to Revit go oferuje. Natomiast dla tych, którzy szukają oszczędności albo znajdują w tym jakiś problem, to ja się z nimi solidaryzuję. Ale to, co teraz widzimy, to jest kurtka z Gore-Texu, która zaraz ją też wydłubiemy, żeby wam pokazać, że ona ma swoje walory dodane, ale to, co mnie urzeka, to jest to, że można ją przypiąć oddzielnie.
Tak.
Czyli woda, która będzie spływała. Często jest tak, że kurtka i membrana koliduje ze spodniami i kiedy przypinamy kurtkę do spodni, to membrana nam się podwija i woda ścieka do gaci.
No taka jest prawda.
No tak jest.
Ja się z tym spotkałem. I jeżeli membrana ma swój suwak, żałuję, że niedługi, ale nawet ten krótki powinien wystarczyć, pozwala nam na ułożenie się tej membrany nad spodniami. Bo tu są spodnie w tym miejscu, więc to wszystko się ładnie zawija, spływa po spodniach, cała woda. Więc to jest taka wartość dodana. Żałuję, że nie jest długi. W długim suwaku czułbym się bezpieczniej. Kurtka ma, ten zewnętrzny materiał ma już obydwa suwaki. Ale pokażmy, jak ona wygląda. Dobra, jak widzicie, jest to kurtka, którą możecie spokojnie zabrać sobie na spacer. Jest to kurtka, która zapewni Wam bardzo wysoki poziom oddychania, bo jest to gore i bardzo, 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 bardzo wysoki poziom wodoodporności, bo jest to gore. Ma nawet jakiś odblask, nie wiem, czy z tyłu jest jakiś dodatkowy.
Jest, taki sam.
Okej, super. To jest jakby też dla mnie wartość dodana. Więc jeżeli lubicie długie podróże motocyklowe, to wiecie, że bardzo trudno jest się spakować w mały gabaryt. I mając w zestawie dodatkową kurtkę, która może służyć do normalnego eksplorowania rzeczywistości, dla mnie to jest super wartość dodana. To jest duży plus.
Dla mnie rzeczą, którą dodatkowo urzeka w ogóle odzieży Revita, że oni sami produkują ochraniacze. Jak zauważyłeś, nie wiem, czy miałeś taki efekt, że ten ochraniacz łokci wpadł.
Tak, tak, bardzo ładnie leży. Nawet na gibonie. W sensie na osobie, która ma zdecydowanie za długie ręce.
I gdzieś jakieś czytałem testy, że ochraniacze ich przewyższają normy, jeśli chodzi o level drugie w porównaniu do innych ochraniaczy. I fajne jest tam szczególnie w plecach, gdzie plecy zazwyczaj macie dodatkowo do kurtki dokupujecie, przez to, że oni sami to produkują, to idealnie pasuje kształt.
Intrygujące.
Że tam nie ma problemu, że trzeba coś dociąć, nie do końca kieszeń wypełnia.
Certyfikat mówi o tym, że jest to level 2. Jak mówisz, ja ci wierzę, bo dla mnie jesteś ekspertem. To, co jest w tych ochraniaczach, co ja lubię w ochraniaczach tego typu, to jest to, że mają bardzo duży, duży przewiew. W sensie są rzeczywiście ażurowe i membrana, która jest na tych ochraniaczach, nadal ma szansę oddychać. W wielu przypadkach membrana, która jest przyklejona do ochraniacza, który jest monolityczny, po prostu nie oddycha, poci się, może nawet uszkodzić się mechanicznie, kiedy jest zrolowana pod nią i szoruje po niej. Także ciekawe.
Fajną rzeczą jest w Revicie jeszcze, mamy dwa ochraniacze do wyboru na plecy. Zwykły plus wersja wentylowana.
Wiktor już wraca, a ja umilę Wam ten czas swoim głosem. To, że trzeba dokupić waciak, kupując kurtkę, płacimy za waciak, ale nie płacimy za ochraniacz pleców. Bo jak wiecie, ja i żyrawka, właściwie to głównie żyrawka, woli mieć ochraniacz w postaci żółwia. Więc w przypadku Revita, o, Revit sięgnął Ideał sięgnął wróg.
Tu mam wersję wentylowaną, tu mam wersję standardową, więc już widzicie, na pierwszy rzut oka jest dużo bardziej podziurkowana.
Perforowana, tak.
Fajną rzeczą jest to, że często niektórzy są zwolennikiem zakupów internetowych, czego ja uważam, że każdą odzież trzeba przymierzyć, ale jeśli już zdecydowaliście kupić przez internet i ciężko dobrać ochraniacz przez internet, jaki rozmiar, Revit zawsze pisze rozmiary ochraniaczy 0,3 i jak otworzy sobie kieszeń, zawsze przy kieszeni, tam gdzie się wkłada ochraniacz, jest napisane, jaki powinien być zastosowany ochraniacz.
O! Tu.
0,4.
No proszę.
Czyli
Wiktor niech oszukuje. No dobra, to może teraz zobaczmy, co ma Held. Dobra.
na pierwszy rzut oka różnica w porównaniu do poprzedniej edycji Carese 2 według mnie dużo lepiej dopasowana na szczuplejsze osoby.
Lepszy jest fit na szczupaka. To potwierdzam. No, też ciekawe rozwiązanie, bo suwak nie jest wodoodporny, ale jest podwójna patka, która zakłada, że tak jak w przeciwdeszczówkach wszystkich, które macie, że woda nie dostanie się do środka, a nie będzie nigdy leżała na tym woda.
A w Revicie mieliśmy
Suwak.
gumowany suwak.
Tak. Także każda metoda jest dobra, byleby nie wpuszczała wody do środka. Dobra, jadę dalej. I znowu mamy otwór wentylacyjny i podwójną patkę. Hałas.
Jest ciekawsza, bardziej przemyślana rzecz z tą wentylacją przy suwaku, że masz to bardzo szybko, możesz to rozpiąć.
Tak naprawdę szarpnąć i po temacie.
Tak. Jednak Held zawsze pokazuje w swojej odzieży, że tam jest głównie liczy się funkcjonalność, nie do końca ergonomia, nie do końca czasami wygląd, tylko to ma być funkcjonalne.
Niestety Ordnung muss sein. I tak jak mówiłeś, ochraniacz nie leży już tak ładnie jak w Revicie. Nadal jest fajnie, wygodnie. To nie jest złe rozwiązanie, ale w Revicie jest to lepiej opracowane, ale ona sprężynuje bardziej, ona jest bardziej elastyczna, jest więcej elastanu. Także też ten komfort jest zachowany na bardzo wysokim poziomie. Podobny system wentylacji, tylko już nie tak łatwy w operacji, bo trzeba tak, sorry za hałas, dwa suwaki, Jezu, niewygodne. Więc mamy wentylację, która stanowi dosyć podobną powierzchnię i też będzie wprowadzała dużo wiatru. Natomiast tu lepiej rozwiązana jest wentylacja na ramieniu, bo omija na ręce właściwie, na przedramieniu i ramieniu.
A mi się troszkę bardziej podoba w Revicie, bo powiedzmy u Ciebie jest fajnie dopasowane, ale osoba, która jest troszkę na skraju dopasowania w rozmiarze, otwierając tą wentylację, Później ma problem, że ma ciężko to spiąć. Tu przechodząc przez wentylację jednak zyskujemy to, że możemy lepiej dopasować do naszej przedramienia ochraniacz kurtkę.
Tak, to prawda, że w momencie, kiedy ja miałbym dobrze dopasowany ten rzep, otworzyłbym kurtkę, to potem ochraniacz staje się dużo luźniejszy. On sobie tutaj żyje swoim życiem. Natomiast no coś za coś. Wentylacja zawsze będzie wrogiem dopasowania. Tutaj mamy jeszcze możliwość otwarcia tego z drugiej strony i tu przydałaby się jakaś właśnie lepszy system mocowania, ale jakby rzeczywiście można go otworzyć na upartego z dwóch stron i też zadziała. Natomiast jest to ten sam problem, który był w Revicie, że potem ta dolna krawędź jest prawie niczym nie spięta. Ale ciekawe, a jak z wyjściem wentylacji z tyłu?
Tak, to już no bardziej rozbudowana jest, bo tak, mamy po bokach, na motylach tak zwanych i u góry.
O, już czuję, jak wieje. Prawie. <laughs> Okej, więc jest zupełnie inny materiał, jest, znaczy inny materiał, inna jest w dotyku, jest bardziej elastyczna, bardziej taka sprężynująca, natomiast ułożenie ochraniaczy rzeczywiście bardziej mi się podobało w Revicie, ale ja jestem nietypowego rozmiaru, ważne, żebyście sami przymierzyli i sami wyrobili sobie własną opinię. To teraz do środka. Dobrze, wracam, uwaga, uwaga, przygotujcie się, to ja, Tofik. Że jeżeli jesteście, jakby odwieczny problem kominiarki i kołnierza. Jeżeli zakładam, zawsze zostaje szczelina pomiędzy kurtką a kaskiem, a tu tego nie będzie.
Zawsze jest otwór,
Natomiast, tak jak wspomniałeś, Niemcy idą w kierunku funkcjonalności, a nie designu i wyglądu, bo ja wyglądam jak idiota teraz. Ale jeżeli jesteście z fanem tego, żeby to działało, a nie wyglądało, to faktycznie to może zrobić lepszą robotę niż jakikolwiek kołnierz lub kominiarka. Jest to upierdliwe, wymaga na pewno trochę przyzwyczajenia do tej technologii, ale da się.
który chciałem już pokazać wam. Są to wstawki na łokciach, które powodują, żebyśmy się po prostu... A oprócz tego, żeby nie przetać się materiał na łokciach, dodatkowo powoduje dodatkowy poślizg w razie kontaktu z wodą.
Super Fabric.
Dokładnie tak.
Super Fabric to jest taki, to ma dodatkowo jeszcze zaletę, że jest całkowicie elastyczny. W sensie jest tak, że nie przeszkadza w samym ugniataniu się materiałów, tego jak się w nim czujemy, ale w momencie upadku jest bardzo śliski, więc ten wypadek, nasz upadek trwa dłużej, a co za tym idzie, nasze ciało jest narażone na mniejszy stres.
I na barkach.
To jest naprawdę fantastyczny materiał, bardzo drogi, ale fajnie, że jest. Rzepy. I wchodzimy do środka. I tu jest ta kieszeń Napoleonka. Jak wiecie, nie jestem fanem kieszeni.
O, tu jest jeszcze to właśnie ta nasza kominiareczka. Nie da się jej tak oderwać.
Można ją schować.
Można ją sobie schować i wtedy grzeje nas w plecy. Wtedy jak chcecie mieć garba, to proszę bardzo, możecie mieć garba w postaci kominiarki. Ona tutaj jest schowana w takiej swojej kieszonce, zapinanej na rzepik. Trochę za dużo chyba tych bajerów, ale no, jak ktoś zawsze ma problem z zimnym karkiem, takie ostre narzędzie przyciągnięte do szyi w czasie jazdy jest takie uczucie. Ja zawsze mam, kiedy jadę, jak jest zimno, to z tą kominiarką nie powinno być problemu. Jak widzicie, nie ma w ogóle ocieplenia.
To jest na plus według mnie.
Moim zdaniem również.
Ale można dokupić. Held ma wiele opcji do kupienia podpinek, tak zwany system clipping. Jest opcja soft shellu, jest opcja ogrzewającej, jest też opcja
O, folii.
folii, tak, jest też opcja, jeśli nie mamy kurtki z Gore-Texem, można dokupić sam Gore-Tex do kurtki.
Wow. Znaczy, rozumiem, że różne modele, różne możliwości.
No, mamy niższy model, w pewnym momencie, kurde, potrzebuję Gore-Tex, a mam dobrą kurtkę z dobrych materiałów, nie chcę, a można dokupić Gore-Tex.
Dobre. Można sobie stuningować swoją kurtkę. I tutaj mamy ochraniacze D3O, barki, łokcie. Jak zauważyliście, w obu przypadkach nie ma ochraniacza pleców, co też dla mnie jest plusem, bo trzeba go dopasować do siebie. Ewentualnie ma się własnego żółwia i ma się wszystko w nosie. I to jest ta kurtka, która jest wewnętrzna. Szum znowu. Może wam się wydawać, że ona jest na mnie za duża, bo wyjęliśmy coś, co powinno być małe, a jest duże.
Tak, ale Held stosuje już od kilku generacji w kurtkach z Gore-Texem opcję wypięcia membrany i założenia ją na wierzch.
I to jest dla mnie świetne rozwiązanie.
Według mnie jest najlepsza opcja, jest ładna pogoda, jedziecie sobie rozpiętą wentylacją, raptem zaczyna walić deszczem, szybko wyciągacie z plecaka przeciwdeszczówka, która przede wszystkim oddycha.
A nie
Najgorsze połączenie jest ciepła pogoda plus deszcz, bo
sauna solution.
zakładacie zwykłą przeciwdeszczówkę, się zapocicie, tu macie podpinkę od Gore-Texa, która oddycha przede wszystkim.
To, co na co zwróćmy uwagę w kurtce Revita, krótki suwak, tu jest całkowicie długi suwak w membranie. To jest też dużo lepsze moim zdaniem rozwiązanie. Ok. No i tak, rzecz, która nie do końca jest tak super przemyślana, znaczy ja mam bardzo długie ręce, to tak też trzeba wziąć pod uwagę, że tu jest drugi rzep, który powinien sięgnąć pewnie, żeby zamknąć ten rękaw trochę, ale to nie jest łatwe. No powiedzmy, że jest to jakiś tam... W większości przeciwdeszczówek jest jakiś ściągacz taki na końcu i można sobie to tak lepiej podregulować. No ale posłuchajcie, wszystkie kieszenie, które tak bardzo chcą mieć turyści teraz, są tak, po pierwsze, ale za to dowieziecie wszystkie rzeczy suche.
Bezsensowne.
Ale nie macie do nich dostępu. Znaczy są dodatkowe takie o, hyc, ale ja myślę, że one się tak nie bardzo będą przydawać.
Fajną rzeczą, jak staniesz bokiem, są tu panele elastyczne.
Tak, to jest świetne. I one są tutaj też w przedramieniu. To jest ekstra i to naprawdę pracuje.
Trzeba też dodać, że taka sama funkcja jest w spodniach.
O, już się rozumiem.
Też możesz membranę wypiąć na zewnątrz.
Chyba ja już wszystko powiedziałem, co chciałem. Rozbiorę się z tego teraz, szumiąc.
Ja jeszcze dodam o jednej ciekawej rzeczy w środku kurtki, jak zdejmiesz ją, jeśli chodzi o podpinkę. Przede wszystkim zobaczcie, jakie to są dużo większe panele i ten materiał według mnie dużo mniej będzie, jak będziesz spocony, dolegał do ciała, więc to wpływa na komfort.
Jest taki 3D mesh, taki mesh, który jest bardzo mocno odsunięty od ciała.
A tu mamy zwykły po prostu siatkę, tak? A tu to jest na plus jednak w środku, jednak tej klasy kurtka według mnie takie rzeczy powinna mieć.
Ciekawe, tu jest miejsce na słuchawki. Wow!
Lub wyprowadzić przewód do powerbanka, żeby ładować interkom.
Kurczę, no mega przemyślane. To ja już mam werdykt, która mi się bardziej podoba.
Dla mnie każda ma plusy.
Tak.
Jeśli chodzi według mnie, dla mnie, w moim przypadku, jak mierzę Revita, ogromnym plusem są te ochraniacze, które świetnie wpadają w łokcie.
Lepiej się czuję w Revicie, lepiej na mnie leży zdecydowanie, natomiast funkcjonalności więcej ma Held.
Więc
Cholera, no dobra, nie jest to takie <laughs> łatwe.
idealna kurtka Held plus ochraniacze Revita.
Tak, dopasowanie Revita i funkcjonalność Helda i stworzylibyśmy kurtkę idealną. Jak zawsze wybór należy do Was, więc Wy sami podejmiecie decyzję. A jak one mniej więcej cenowo?
3700 kontra 3200.
Okej, no jakby już myślę, że przy tej cenie nie będzie dużych wahań, jeżeli ktoś podejmie decyzję na zasadzie ta lepiej leży, bo tak naprawdę w mojej opinii chyba to dopasowanie ma duże znaczenie, bo to jest bezpieczeństwo. Natomiast funkcjonalność to jest to wszystko, co będziemy czuć i tak, in plus.
In plus.
Cholera. Słuchajcie, no jeżeli macie taki dylemat, wpadnijcie do 4ride'a, przymierzcie obie kurtki i zobaczycie, która na was lepiej leży i którą wy wybierzecie dla siebie. Ja więcej uwag nie mam.
Ja też.
Także do...
Pamiętajcie, wybór należy do Was i zwróćcie uwagę przede wszystkim na dopasowanie do jeśli chodzi o ochronę bezpieczeństwa.
No ale ta funkcjonalność też ma znaczenie. Dobra, no to na razie.
Hej!
Pa.